Adrian, proszę. No to hiszpańską zobaczymy. Co w hiszpański sportsman umie? No nie, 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 tak to się nie będziemy bawić, panie Stoku. No nie, panie Stoku. Co jestem panu winien, że pan mnie tak ćwiczy? Bardzo ostro to idzie. Panie Janku, a co to za różnica, czy Kotow, czy Krodius, czy Auerbach? Szaszek i dubeltowy. Aj, nie ma dubeltowego, co ja zrobiłem? Będziemy grali na słabości piątkowe. Rozwijamy figur. Bo tu sportsman mnie kiwa na lewo i prawo, jak nie rozwijam figur. Tu nie ma szacha na H7, bo hetman zbije na G4 po skoczek G4. Bijemy. Wymieniamy. Pion B2 broniony, szczęśliwie. No, pan Stoku bardzo ładnie gra. Pierwszy raz gramy i potwornie ciężko mi idzie. A w ogóle to mamy wszystkiego porówno. A ja mam przewagę pary skoczków. No to zrezygnuję z przewagi pary skoczków. Trudno. Raz się żyje. I pionki na białych. Przy gońcu białopolowym ograniczają. O, no i jak tu grać? Pakatak. Tu zbijemy. I wieże na liniach E i D, żeby atakowały. No to my też. Tu dwa razy strzelamy.
No mówiłem, że dwa razy strzelamy, panie Stoku. Stracił pan wieżę. Proponuję nową, ładniejszą. Panie... Oj, dziękuję. Bardzo ładnie pan grał, bo teraz no to z wieżą więcej to wygram. To nie, to dziękuję, że pan zaufał, że wygram. Bardzo ładnie. Tu nie bałem się obrony berlińskiej, pan Stoku wyglądał takiego przygotowanego. A tu nie wiem, dlaczego nie zbiłem tego. Dlaczego ja tego nie zbiłem? Skoczek E5 czujnie. Bardzo ładnie. I tu pan Stoku zagrał precyzyjnie. Przewaga białych się rozmyła. Z przewagą pary skoczków to żartowałem. Te dwa gońce są lepsze od białych skoczków. Białe skoczki nie mają punktów oparcia w centrum, nie mają gdzie stanąć. Skoczek jest silny, jak ma punkt oparcia w centrum, czyli jest broniony. Przykładowo, gdybym mógł ustawić skoczka na C5 i bronić go pionem, bez tego czarnopolowego gońca, to to byłby silny skoczek. A to jest lepsza czarnych. O ten ruch za szybki. Najpierw trzeba podciągnąć wieżę. No i tu przeoczenie taktyczne.